Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcesz, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał być stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć, da swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Usiądź na chwilę. Często tutaj powtarzam coś, co bardzo mocno wierzę, że Słowo Boże jest żywe. Że nie jest tak, nie wiem, powieść lalka, która, czy w pustyni w puszczy, gdzie raz ją w życiu interpretujemy i tu już zostaje. Słowo Boże jest żywe, to znaczy, że ciągle zmienia się ze mną. I tak naprawdę cały czas, kiedy je słyszę, czytam, różne rzeczy do mnie dochodzą z tego samego tak naprawdę tekstu. Bo dzisiaj, gdy słyszymy o tym pytaniu takim dziwnym Jana i Jakuba, słyszymy odpowiedź Jezusowej, słyszymy o reakcji apostołów na to, co oni powiedzieli, to teraz w zależności od tego, trochę w jakim nastroju jesteś, ewentualnie w jakiej kondycji duchowej, a też relacyjnej jesteś, to dzisiaj bardziej skupisz się na tych dwóch, może skupisz się bardziej na apostołach, bardziej skupisz się może na pragnieniach, a może bardziej skupisz się na władzy, na podziałach, które ciągle są i na konfliktach, które ciągle gdzieś są między nami. I to, że ciągle się kłócimy, ciągle się spiera, spieramy, ciągle nie potrafimy dojść do zgody.
Pytanie, co dzisiaj ciebie najbardziej z tego tekstu uderzyło? Bo to trochę mówi o tobie. Bo dzisiejszy tekst oczywiście jest o władzy, można na tym się skupić, o tym, że władza jest zła, władza jest straszna, um, najlepiej unikać władzy, nikt z nas nie będzie liderem, nikt z nas nie, nie przejmie odpowiedzialności za to czy za tamto. Tylko ta Ewangelia zaczyna się od czegoś wspaniałego. Bo to Jan i Jakub podchodzą do Jezusa i proszą Go: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. Pragniemy. Czym jest pragnienie? Oczywiście najprościej, tak bardzo fizycznie, to chodzi o to, że chce mi się pić i chcę to ugasić. Czy jest we mnie jakaś taka bardzo mocna pustka, którą chcę czymś uzupełnić. Nie jest coś, chcę to, pragnienie to coś więcej niż marzenie. Bo mamy oczywiście marzenia dotyczące różnych wyjazdów, czasami naszego życia, gdzie zamieszkamy. Pragnienie jest czymś intensywniejszym. I ci dwaj przychodzą, mówią: Panie, mamy pragnienie. Czy to jest coś złego? Bo dzisiaj, w zależności od tej naszej kondycji, w której się znajdujemy, moglibyśmy poczytać, że tych dwóch no przesadza. Bo chcą sobie uzyskać stanowiska, bo po lewej czy po prawej stronie. Oni mówią o pragnieniu. Czy jeżeli ja mówię o swoim pragnieniu, to jest coś złego czy dobrego? Szczególnie, jeżeli pragnienia nasze są dobrymi pragnieniami. Nie dotyczą unicestwienia tego świata, nie dotyczą tego, żeby ktoś zniknął z, tego, z tej ziemi. Dobre pragnienia. Czy to źle, że ktoś mówi Jezusowi o swoich pragnieniach? Tym bardziej to jest pragnienie bliskości z Jezusem. I wiecie, gdybym teraz ja was zapytał, kto z was by nie chciał, nie pragnął być blisko Jezusa? Kto by chciał być blisko Jezusa? Pewnie gdybym poprosił was, żebyście podnieśli rękę, pewnie nikt by nie podniósł, bo jesteśmy tacy skromni, tacy kulturalni i że no niech brat, siostra, to po prostu niech on podniesie rękę, czy ona niech podniesie rękę, bo, bo... I skończyłoby się na tym, że część z nas ma bardzo mocne pragnienia bycia przy Jezusie, albo jakieś inne. I przez to, że tak nas wychowano, że mówienie o tym, czego pragniemy, jest czymś niewłaściwym, że mamy być skromni, najlepiej się nie wybijać. Co więcej, czasami lepiej się nie pokazywać, bo potem nam się oberwie, bo będą właśnie tych dziesięciu będzie gadało coś przeciwko nam. To lepiej schować się w tłumie.
Czy mówienie o pragnieniach jest czymś złym? Co więcej, myślę, że dzisiaj warto popatrzeć na to, że Jezus, chodząc po ziemi, bo na razie mówimy o tej dwunastce, którą zebrał obok siebie. Zobaczcie, bo ciągle uczymy się tego, jaki jest Jezus. Jezus potrafił przez te miesiące taką relację wytworzyć między Nim a nimi, że oni są w stanie przyjść do Niego i nawet przy innych powiedzieć coś o swoich pragnieniach. Pragnienie jest coś bardzo intymnego. To nie jest coś, co my publicznie wywlekamy na zewnątrz. Pragnienie jest coś bardzo osobistego, coś, co chronimy, czasami takimi wielkimi tajemnicami, że my nie chcemy tego, bo ktoś to zniszczy, bo jak ujawnię moje pragnienie, to ktoś zacznie, zacznie to wyśmiewać, zacznie to niszczyć, zacznie... Dlatego nie mówimy o pragnieniach. Dlatego zobaczcie, jak Jezus potrafi wytworzyć relację bliskości, zażyłości ze swoimi uczniami, relację zaufania, że oni są w stanie powiedzieć o swoich pragnieniach. I tak, mówienie o swoich pragnieniach nie sprawdzi się, że to pragnienie się spełni. Bo mamy tego świadomość, że nie wszystkie nasze pragnienia będą zrealizowane. Ale to, że ja jestem w stanie komuś powiedzieć o swoim pragnieniu bez oceniania, bez osądzania, powiedzieć, to znaczy, że jestem bardzo blisko kogoś. Tylko może dzisiaj też warto w tych dniach pomyśleć o różnych relacjach, które mam, też o pragnieniach, których mam. Czasami wolimy nie mieć pragnień, bo, no bo jak mam pragnienia, które nie da się zrealizować, to czujemy się smutni, niezrealizowani i tak dalej. Niespełnieni. Ale warto mieć pragnienia, bo pragnienia napędzają nas do życia, napędzają nas do tego, żeby żyć, żeby każdego dnia wstawać i realizować, starać się, walczyć o zrealizowanie tego pragnienia. Ale z drugiej strony warto dzisiaj też pomyśleć sobie przy okazji, czy mam kogoś takiego, komu mogę powierzyć swoje pragnienie, oprócz oczywiście Jezusa, bo zawsze nam zostanie. I w najgorszej sytuacji, relacji, które mamy, samotności, którą mamy, zawsze Jemu możemy powierzyć te pragnienie. Ale czy mam osobę obok siebie, której mogę to powierzyć? Pragnienie moje. Wiecie, to taki dar, który daje, bardzo kruchy, ktoś, kto jest w stanie go przyjąć.
I teraz z drugiej strony pytanie, czy ja potrafię wytworzyć taką relację, że ktoś jest w stanie do mnie przyjść i mówić o swoich pragnieniach. Czy to będą dzieci, czy to będą wasi wychowankowie, czy kto będzie wasi bliscy, którzy gdzieś tam są. Pragnienia twojego męża, twojej żony, dziewczyny, chłopaka, pragnienie twoich przyjaciół. Czy, jest, czy masz taką relację, że ktoś jest w stanie ci powierzyć swoje pragnienie? Bo dla mnie ta Ewangelia jest właśnie o tym. O kruchości, o relacji, o tym, że o, to tym jest. I to, że czasami oczywiście, niestety, różnie reagujemy na to, że ktoś właśnie ma nie tyle, bo tam nie chodzi o pychę, nie chodzi o brak pokory, nie chodzi o to, że oni powiedzieli, tylko my różnie reagujemy na to, że nagle ktoś się wyrwie. Wiecie, trochę jak, nie wiem, dzieciaki są w domu i widzą, że mama wynosi jakieś najlepsze ciastka i ktoś mówi, to ja rezerwuję tamto. I wszyscy się wściekają, że on zarezerwował tamto, bo wszyscy mieli ochotę na tamto, ale nikt tego nie powiedział, bo wszyscy chcieli być grzeczni. Bo mama mówiła, że trzeba być dobrze wychowanym. A to jedno podniosło rękę, mówi, to będzie moje. Czy to jest coś złego? No tak, bo wszyscy chcieliśmy i różnie reagujemy. Tych dziesięciu zareagowało źle. Bo oni usłyszeli o tym, że tamci coś mówią. Mówią o swoich pragnieniach, mówią... My, my, my słyszymy o stanowiskach. Oni też usłyszeli, że oni się stanowiska zaklepują. I zaczęli się podburzać. Zaczęli się oburzać na nich. Jak ja reaguję na czyjeś pragnienia? Będę reagować oburzeniem, że ktoś je wypowiedział? Czy powiem, no dziękuję za zaufanie, za to, że mogę w tym uczestniczyć. To też jest o władzy, bo ta Ewangelia też jest trochę o liderowaniu. Szczególnie, w, ja wiem, że ogólnie mamy taką tendencję do narzekania na te czasy, ale jest trudno z liderowaniem, bo najchętniej byśmy się schowali w tłumie. Bo dzisiaj, jeżeli ma, toczysz spór w domu między mężem, żoną, między rodzicami i dzieciakami, dzieciakami, rodzicami, między studentami, wykładowcami na temat władzy, rządów, to dzisiaj sobie weźmiemy, zacytujemy ten fragment Ewangelii i każdy z was wygra, bo każdy znajdzie swój cytat na potwierdzenie tego, że należy przejmować obowiązki, a ktoś powie nie, bo trzeba być ostatnim.
Bo ten, który jest na pierwszym miejscu, to jest pyszny i powinien być ostatni. To tak jakby ci, którzy siedzą tu z samego przodu, są najmniej pokorni, bo przyszli najbliżej, a ci z tyłu to pełni pokory są. Władza stanowiska nie oznacza to, że jestem mało pokorny albo bardzo pokorny. Bo mogę być totalnie z tyłu w grupie, w, w pracy, w domu, w duszpasterstwie, gdziekolwiek, gdzie, gdzie będziesz. Nie przejmować, po prostu być najbardziej pokornym, niczym się nie, wiecie, Jezus powiedział, że mam być ostatni. I będziesz najbardziej pysznym człowiekiem, najbardziej zadufanym w sobie. A z drugiej strony będziesz pierwszym i będziesz najbardziej pokornym. Bo takich pokornych potrzebujemy, bo takich pokornych rzeczywiście ten świat nam pokazuje. To są święci, to są różne osoby, które gdzieś tam były. Najprościej, coś, z czym chciałbym, żebyście też dzisiaj wyszli. Świat, Kościół potrzebuje liderów. My się boimy słowa lider, boimy się słowa szef, my się boimy słowa kierownik, bo przecież Pan Jezus powiedział, że ci będą ostatnimi, czy ktoś się wywyższa, będzie poniżony i tak dalej. To dlaczego wybrał dwunastu? Dlaczego w ogóle wybierał dwunastu? Dlaczego potem wybrał siedemdziesięciu dwóch? Dlaczego nie skupił się na to? Słuchajcie, wszyscy jesteśmy równi, nie będzie żadnych apostołów, nie będzie żadnych uczniów, wszyscy będziemy sobie tłumem. Kto by potem wziął odpowiedzialność za Kościół? Zobaczcie, Jezus kształtuje liderów. Tych dwunastu, których kształtuje. Dobra, jeden, jednemu z jednemu nie wyszło, ale poświęca czas tych dwu, tym dwunastu. Poświęca czas potem tych siedemdziesięciu dwóch. Pamiętamy w dziejach apostolskich, w pewnym momencie apostołowie stwierdzają, że jest tyle obowiązków, że potrzebują do pomocy diakonów. Świat potrzebuje liderów. Równość nie polega na tym, że wszyscy jesteśmy nikim. I to nie chodzi o wywyższanie, nie chodzi o hierarchię, nie chodzi tylko, że czasami jest tyle rzeczy do zrobienia u ciebie w domu, u ciebie w pracy, u nas w kościele. Nie chodzi o budynek, tylko chodzi o wspólnoty, że my wszyscy potrzebujemy liderów, który ktoś powie, dobra, ja się tym zajmę. A wszyscy mówią, nie, no fajnie, rzeczywiście wyrwał się, nie? On się tym zajmie. I wszyscy będziemy patrzeć, żeby upadł, żeby mu się nie udało. Będziemy kibicować, że jak to Polacy, będziemy kibicować, żeby jeszcze pod, podrzucać kłody pod nogi. Bo tacy jesteśmy.
Boimy się wzięcia odpowiedzialności, boimy się bycia liderem, bo ludzie na nas patrzą. Bo to jest odpowiedzialność. I najprościej gdzieś schować się, bo w każdej chwili mogę się wycofać, w każdej chwili sobie pójść. Kościół, świat potrzebuje liderów, dobrych, mądrych liderów. Jezus formował tłumy, mu przemawiał do tłumów, mówił im kazania. A ile razy po takim kazaniu, na górze na przykład, bierze, czy opowiada przypowieści, po wszystkim bierze dwunastu, oni przychodzą i oj, Panie, ale wytłumacz, bo nie rozumiemy. To ci najbliżsi, czy mówię, można powiedzieć liderzy, mają odwagę powiedzieć Jezusowi, nie rozumiemy, wytłumacz nam. I potem oni szli i tłumaczyli tłumom. Świat potrzebuje liderów. Kiedy pada hasło, kto się tym zajmie? Nikt. Ale wolimy stać w tłumie i tak rzucać. To, to źle, to źle wymalowane, to nie tak zrobione, to można byłoby inaczej zrobić. We Wrocławiu miałem takiego genialnego proboszcza, który miał super metodę na parafian, aktywizację parafian, bo czasami przychodzi jakiś parafianin z genialnym pomysłem unowocześnienia czegoś, zrobienia czegoś, a on mówi, to co, pan się tym zajmie? A nie, to ja nie mam czasu. I genialny pomysł padał. Świat potrzebuje liderów. Ta Ewangelia nie jest o tym, że nie mamy być liderami, tylko chodzi o nastawienie mojego serca. Bo ja mam być takim liderem, który się nie wynosi, nie niszczy drugiego człowieka, nie, nie wykorzystuje swojej władzy, żeby cię poniżać, wyniszczać, upokarzać. Nie, nie korzysta z swojej władzy, żeby zarabiać na tym. Tylko wykorzystuje to, że jest pierwszy, drugi, trzeci, żeby ci pomagać. I w każdej chwili jest w stanie zrezygnować z tego stanowiska bez żadnych kłopotów. Nawet z wielką radością, jak to wielu świętych robiło, kiedy przestawało być biskupami, przeorami i tak dalej. Z wielką radością szli do tłumu. U nas w zakonie jest, jest taka historia z samego początku, kiedy nasz założyciel Ignacy Loyola znalazł, e, chciał wyćwiczyć właśnie w tych stanowiskach, trochę w pokorze, dwóch jezuitów. Jeden był odpowiedzialny za dom, za wszystko, za funkcjonowanie, czy takie rzeczy bardzo praktyczne, a drugi był bardzo pokornym bratem zakonnym, który pracował w kuchni. Ignacy wymyślił jednego dnia, że przez jeden dzień zrobi eksperyment.
Temu, który zajmował się całym domem, wysłał go do kuchni do zmywania naczyń, a ten, który zmywał naczynia, zrobił go odpowiedzialnym za cały dom. I na koniec padło pytanie, jak myślicie, który, dla którego było to trudniejsze? Bo nam się czasami wydaje, że stanowiska są tak, przywiązujemy do tych stanowisk, tak nas niszczą, że nie potrafimy z nich zrezygnować. A okazało się, że ten, który zajmował się całym domem, mógł przez jeden dzień pozmywać tylko naczynia, mówi, że odpoczął. A ten, który nagle miał na głowie cały dom, mówi, że to była dla niego najtrudniejsza rzecz. Ktoś w pewnym momencie musi o coś zadbać, żeby działało. Bo nawet jeżeli żyję sam, to mogę sam sobie ustalać, że jestem panem, władcą wszystkiego swojego dnia. Już dogad- jak już spotykasz parę, czy tą drugą osobę, już musicie dzielić obowiązki. Ja się zajmę tym, ty się zajmiesz tamtym. Przychodzą dzieciaki, zaczynamy się dzielić kolejnymi obowiązkami. Kto o tym decyduje? Przecież nie teściowa. Nasz świat potrzebuje mądrych liderów, za którym będziemy w stanie pójść. U nas za koniec kolejna bardzo mądra rzecz, że u nas nie ma takich, wiesz, wiecie, szczebli jak w wojsku, nie? Że są stopnie i potem tylko wyżej. U nas jak ktoś jest przełożony, potem wraca do szeregu. Sześć lat i wraca do szeregu. Właśnie po to, żeby pokazać, że my nie jesteśmy dla stanowisk. Ale świat potrzebuje liderów. Ciebie potrzebuje. Bo inaczej kto by przygotował dzisiaj muzykę i wybrał teksty? Kto by pousadzał was? Kto by inne rzeczy, kto by otworzył? Kto by zdecydował o tym, co robimy? Kto? Nie można całe życie stać z tyłu i nie brać odpowiedzialności. Naprawdę Jezus potrzebuje słyszeć o twoich pragnieniach, ale potrzebuje twojego bycia liderem. Czasami na małym poletku będzie to twoja rodzina, ale czasami na większym. Bo Jezus chce ci pomóc w tym, żebyś był jak najlepszym liderem, najlepszą liderką. Bądź tym liderem, bądź liderką.